Czy żałujesz tego, co powiedziałeś o kobietach influencerkach?
No, trzeba teraz pamiętać o tym, jaki był przekaz medialny, a jaki był przekaz, który ja powiedziałem oficjalnie w mediach, tak? Znaczy oficjalnie czy u żurnalisty, czy w Hejt Parku, czy nawet na spotkaniu z Asią Koroniewską. Ja nie atakuję wszystkich kobiet, żeby to było jasne. Dużo kobiet, czy jakaś tam część aktywistek do mnie napisała, również oczywiście z pretensjami, ale była bardzo duża grupa ludzi, która gratulowała. To nie chodzi o to, żeby były gratulacje, ale potwierdzała to, co ja powiedziałem. I ja atakuję stricte, może nie tyle, co atakuję, nie akceptuję stricte dane grono ludzi, którzy wstawiają fałszywy content, szkodliwy content, patologiczny content, gdzie nasze dzieci się tego uczą, oglądają to i zamiast mieć ambicje ukończenia szkoły, zdania jakiegoś kursu, zdobycia wyższego, zdobycia jakiejś uczelni, zawodu, czy osiągnięcia jakiejś kariery w sporcie, zrobienia kariery w sporcie, to dzisiaj młode osoby, i mężczyźni, i chłopcy, i dziewczynki wolą sprzedawać siebie na Instagramie, ponieważ uważają, że bycie influencerem jest lepszym dzisiaj rozwiązaniem. Ja nie mam nic przeciwko influencerom, którzy mają pracę, mają regularną pracę, normalnie funkcjonują, czy są aktorami, czy sportowcami, czy artystami i rzeczy, które robią na Instagramie, są do nich dodatkiem. Ja nie mam z tym problemu, to jest normalna rzecz, ale nie ma czegoś takiego jak zawód influencer. Nie ma czegoś takiego. Nie ma szkoły, do której się idzie, gdzie jest zawód influencer. Dlatego, tak jak powtarzam, atakowałem stricte, czy nie akceptuję stricte tej jednej grupy społeczności, która to robi. I żeby było jasne, po prostu osoby inteligentne zrozumiały, co ja miałem na myśli, a osoby, które nie rozumieją, no to już same powinny wiedzieć, o co chodzi.
Jasne, ale rozumiem, bo niektórzy na przykład uważali, że było to wymierzone na przykład w twoją byłą partnerkę, Paulę Tumalę, która też sporo działa na Instagramie.
Nie wiem, co Paula robi, nie śledzę Pauli. Znowu są mieszane wątki, tak? Są mieszane wątki, gdzie ja powiedziałem wielokrotnie, że spotykałem się z wieloma różnymi kobietami, partnerkami i widzę, co w partnerkach mi nie pasuje, ewentualnie czego nie jestem w stanie zaakceptować. Ja nie wypowiadam się ani o Pauli, ani o Ani, ani o Alicji, dlatego to jest ich życie, one robią, co chcą i ja w to kompletnie nie angażuję, znaczy nie śledzę, nie staram się tego nie naprawiać. Tu nie było nic wspólnego z moimi dziewczynami. Spotykałem się z bardzo różnymi dziewczynami, które każda od siebie różniła i po prostu to dało mi dużo doświadczenia.